Można powiedzieć, że strasznie apatycznie wyszliśmy i gdzieś tam gra nam się nie układała, ale e, cieszy to, że w takich momentach nie dopuściliśmy przede wszystkim do sytuacji e, Orląt. Tak naprawdę żadnej klarownej sytuacji nie stworzyli, aczkolwiek takich połów nie możemy grać i nad tym musimy pracować.
Komu chciałbyś zadedykować tego gola?
Komu chciał zadedykować, to przede wszystkim mojej dziewczynie, która aktualnie jest chora i ta bramka będzie dla niej.
Okej, kibice wam dzisiaj pomogli, wspierali was dopingiem?
No kibice nas zawsze wspierają i bardzo im za to dziękujemy i oby tak dalej. Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób przychodziło i będziemy tylko zachęcać dobrą grą i tak naprawdę mm, każdy kibic jest dla nas ważny i cieszymy się z tego, że przychodzą w tak licznej grupie.
U siebie jeszcze nie przegraliście, jak myślisz, jak daleko uda wam się tą pasę pociągnąć?
No został nam tak naprawdę jeden mecz u nas i chcemy to wygrać i zakończyć z kompletem zwycięstw u siebie i to się dla nas liczy teraz.